Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj kolejny filmik, a dzisiaj zajmiemy się tematem tego, dlaczego ludzie są aż tak bardzo toksyczni. Tak, człowiek powoli staje się takim niebezpiecznym materiałem toksycznym po prostu, który chodzi po ziemi. Dochodzi do tego, że w niektórych krajach nie chce się ludzi już po prostu chować tradycyjnie pod ziemię po śmierci, tylko po prostu zaleca się, a nawet już praktycznie, że tak powiem, narzuca, że ludzie powinni zostać spaleni po prostu, czyli kremacja. Dlaczego tak jest, moi drodzy? My przez całe życie zbieramy w sobie tyle toksyn, że rzeczywiście no, na koniec życia stajemy się taką, no, jak gdyby składowiskiem materiałów toksycznych po prostu, ponieważ to się wszystko składa w naszym organizmie, no i tak się to gromadzi, gromadzi, ponieważ nie wszystko się usuwa z naszego organizmu, tylko wiele rzeczy tam pozostaje na wiele lat, niektóre nawet i do końca życia, e, które potrafią się nawet i osadzić w kościach, gdzieś głęboko w komórkach i tak dalej, i tak dalej, ponieważ jak wiemy, organizm to upycha, najlepiej jak najdalej od najważniejszych organów w swoim ciele, żeby tam mu to pracy nie zakłócało i po prostu to upycha jak najdalej. Ale skąd się biorą teraz te wszystkie toksyny, które przecież no, uważamy niby na wszystko, a jednak cały czas ciągle mamy te toksyny w jedzeniu, w piciu i tak dalej, ale nie tylko. Ponieważ jedzenie i picie to jest taka pierwsza, podstawowa rzecz, która tutaj jest, ponieważ mamy ogromne ilości różnych konserwantów, różnych kolorów, różnych smaków, różnych stabilizatorów i tak dalej, i tak dalej. Ta lista jest przeogromna, ona już ma tysiące numerów E, bo to są wszystko numery E, które się po prostu w laboratoriach opracowuje i tak dalej, i na lewo, na prawo jest to dodawane do żywności, do napojów, do soków, praktycznie wszędzie. Problem jest tego typu, że nawet najlepsi naukowcy nie wiedzą, jak te substancje razem reagują. Ponieważ oni popatrzą, no dobra, tutaj damy do tego serka, załóżmy to i to, ale nikt nie wie, co teraz będzie, jak ty ten serek zjesz i popijesz teraz takim napojem jeszcze, który jest przezroczysty, a ma smak truskawki. <laughs> No właśnie, ponieważ tam są całkiem inne substancje w środku, które się razem połączą. Oczywiście nikt też nie wie, jak to zareaguje z lekami, jeżeli ktoś jakieś leki zażywa. Też nie wiadomo. To są reakcje krzyżowe, o których nikt nie ma w sumie zielonego pojęcia, jak to zadziała i co się stanie w naszym organizmie z tego. Kolejny problem to są pestycydy. Pestycydy też są bardzo szeroko stosowane i też i herbicydy i tak dalej. Na lewo, na prawo, po polach się tego leje. Całą masę, fontanny tego idą na to, polewa się jak na śmigus dyngus ludzi kiedyś się polewało. Tak się to polewa teraz non stop po polach. To wszystko idzie do ziemi, idzie do wody gruntowej, nawozy sztuczne na przykład też, które pięćdziesiąt lat temu był wysyp taki, no to już ponad będzie teraz e, pięćdziesiąt lat temu taki wysyp nawozów sztucznych, jak to wszystko weszło. No i po pięćdziesięciu latach się to dostało do wody pitnej, ponieważ tyle mniej więcej to trwa, zanim to przejdzie do wód gruntowych z góry. No i teraz przeszło już parę lat temu, no i oczywiście jest teraz to już obecne w wodzie po prostu, ponieważ już to jest w wodach gruntowych i no, mamy problem. I ten problem będą mieli też nasze dzieci, wnuki i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ my żadnych wniosków z tego nie wyciągnęliśmy, my dalej sypiemy na te pola i dalej pryskamy na te pola i coraz to nowsze substancje i tak dalej, i tak dalej. No i później mamy to w tych wszystkich roślinach, które jemy w owocach, w warzywach, w zbożach, jak jeszcze ktoś w ogóle je je, no to tam tego też mamy pełno, w różnych innych rzeczach, nasionach, wszędzie, praktycznie non-stop, wszędzie gdzieś coś jest. I byłoby fajnie, jakby w sumie na tym był koniec, bo wtedy ja bym mógł powiedzieć, no to dobra, to ja teraz będę sobie jeść tam jakieś e, zioła, które rosną na ogródku, jakieś swoje owoce bym sobie mógł też zjeść, które tam są jakichś dzikich odmian. E, można by było nawet jakieś mięso zjeść, na przykład dziczyznę, coś takiego, czy z jakichś takich biohodowli i byłoby fajnie, nie? Wtedy można by było wykluczyć te toksyny i tak dalej. Jednak tak nie jest. Jednak tak nie jest. Wiecie, czemu tak nie jest? Ponieważ my mamy już te pestycydy, herbicydy i tak dalej w powietrzu. Już są w powietrzu. W Berlinie mierzono powietrze i wykryto glifosat w powietrzu. Sobie to wyobrażacie? I tam nie było blisko pól uprawnych. Skąd to się wzięło? To się wzięło stąd, że po spryskaniu tego to paruje i przychodzi wiatr i dmuchnie w to, no i to idzie z wiatrem. Idzie w świat. I w miastach już nawet są to wykrywalne te pestycydy, herbicydy i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet powietrze już nie jest czyste na ten moment, ponieważ nawet w powietrzu już to teraz mamy. Następnie mamy fluor, też bardzo popularny, chociaż już troszeczkę się tam z niego schodzi, wiele ludzi już się obudziło, chociaż on się znajduje niekiedy w wodzie.
takiej z kranu i przede wszystkim w pastach do zębów, bardzo popularny, stosowany. No cóż, na tubce pisze, nie spożywać. Jednak sam kontakt z błoną śluzową już wystarczy, żeby ten fluor nam się tutaj wchłonął. No i on później nam tak fajnie szyszynkę tam uspokaja, żebyśmy czasem za dużo nie myśleli, za dużo nie kombinowali, za dużo rzeczy nie widzieli i tak dalej, i tak dalej. To tak fajnie wszystko działa, razem się tam w synergii, wiecie, żeby to tam wszystko grało i piszczało. Także na to też trzeba zwrócić uwagę. Następnie mamy aluminium. <clears throat> Też bardzo dużo ludzi ma aluminium właśnie w sobie. No skąd? Były popularne kiedyś bardzo takie antyperspiranty, nie? Które się stosowało i tutaj na przykład kobieta ładnie tam się okąpała, pachę ogoliła, pory otwarte, ciepła woda i pff, jedziemy, nie? Nie dość, że to po prostu przez te otwarte pory się wchłania wtedy do skóry, to druga sprawa oczywiście było to jeszcze wdychane, ponieważ to jest aerozol i to tak ten tego. No teraz się schodzi już z tego, jest ich coraz mniej, coraz mniej, może jeszcze tam się jakieś gdzieś trafią, ale zostały nam jeszcze inne źródła. Na przykład jak mamy patelnię, załóżmy aluminiową. W momencie, kiedy powłoka, ta, która tam jest na tym, ona też nie zawsze jest optymalna, ta powłoka, ale pomińmy już ten fakt, się uszkodzi, to takiej patelni, garnka nie wolno już używać. Ponieważ wtedy cała żywność, która jest w środku, nie daj Boże, będzie kwaśne coś tam w środku, będzie reagować z aluminium i to aluminium się będzie przedostawać do jedzenia. Kolejna rzecz to są te folie aluminiowe, takie popularne na grilla na przykład, to stosują ludzie. Tam się zawinie coś ziemniaczka w to, czy coś innego i tam pyk do ognia, e, jedzenie przykryjemy. Jak jest kwaśne i tak dalej, to wszystko to reaguje z tym. Fast foody bardzo popularne, nakrywa się folią aluminiową niekiedy jedzenie, żeby po prostu nie ostygło w drodze transportu. No, ten aluminium się przedostaje do tego jedzenia i my go później wcinamy. Kolejna rzecz to jest na przykład zeolit. Na zeolit trzeba bardzo uważać. Film o nim będzie, już go zrobiłem dawno temu, tylko po prostu na pewno nie będzie na tym kanale, tylko będzie na drugim kanale, na kanale żony, ponieważ on mi tutaj na bank nie przejdzie, bo inne mi też nie przeszły, jeżeli chodzi o tę ziemię, także nawet nie próbuję, tylko będzie na drugim kanale, to tam będziecie musieli śledzić, ale kiedy, nie obiecuję, nie wiem, bo nawet nie wiem, gdzie on jest. On jest gdzieś na której karcie pamięci, muszę go dopiero zlokalizować, bo gdzieś po prostu jest na bank, bo wiem, że go robiłem. Ale uwaga na zeolit ten y, mikronizowany. Ponieważ ten zeolit, jeżeli nie będzie z dobrego źródła, będzie oddawać wam aluminium do organizmu, zamiast go wyciągać. Zeolit nie może być tak super malutko zmielony, bo wtedy on jest kontraproduktywny. To by musiał mieć ktoś naprawdę sto procent przebadane, pewne źródło, że tam nie ma tego aluminium. Bo czasem chcemy sobie pomóc, a możemy sobie jeszcze zaszkodzić. Nowoczesne technologie są bardzo dobre, naprawdę bardzo pomagają w niektórych rzeczach, takie właśnie typowe ta mikronizacja, czyli to rozdrabnianie tego. Jednak tu w tym przypadku jest to bardzo destrukcyjne, ponieważ on zamiast pomóc, to on jeszcze oddaje, bo on jest po prostu za mały. I normalnie się to aluminium wtedy nie wchłaniało do organizmu, jak on jest grubszy, ponieważ się nie przedostaje, bo są te cząsteczki za duże, ale kiedy on zostanie naprawdę tak tyci, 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 na malutkie coś rozdrobnione, to wtedy on się niestety wchłania do organizmu i możemy sobie jeszcze problemów narobić. No cóż, kolejna rzecz. Kadm. Kadm. Dzisiaj bardzo dużo ludzi ma kadm w sobie. Skąd ten kadm? Jedni mówią, no, od fajek. Ale, moi drodzy, ileś tam lat temu mieliśmy benzynę ołowiową. To chyba każdy pamięta. Później robimy wielki krok dla natury i mamy benzynę bezołowiową. No, tylko ktoś o jednej rzeczy zapomniał powiedzieć. W momencie, kiedy wyjęto ołów z benzyny, to dodano kadm do środka, bo bez tego kadmu by te silniki po prostu nie chodziły. Drzwi by je ścisły i tyle by z tego było. Także wszyscy się cieszyli, zrobiliśmy wielki krok dla natury, pomożemy naturze, usunęliśmy ołów, ale zapomnieliśmy powiedzieć, że dodaliśmy kadm zamiast tego ołowiu. No i później mamy, no, bo są spaliny i tak dalej. Przechodzimy niekiedy koło auta, jak chodzi. Jeszcze sobie ktoś tam dychnie, mówi, o jaki fajny zapach benzyny. No właśnie, a tam w środku jest kadm dodany, ponieważ wymienili ołów za kadm i do widzenia. Po problemie. No. No i stąd ten kadm właśnie się bierze teraz, że ludzie go po prostu mają, bo prawie wszystkim w różnych badaniach wychodzi, że jest za dużo kadmu. No, no i taka jest mniej więcej przyczyna tego. To jest podobnie jak było z farbami P C B. To są farby, którymi były malowane statki kiedyś. Ona ta, taka farba zabezpieczająca. Tą farbę już wycofano dawno, dawno temu. No może nie aż tak dawno temu, ale <laughs> wycofano ją. I co? Się okazuje, że to niestety dalej jest w tych morzach. Jest w tych morzach. A gdzie jest? Bardzo fajnie się połączyło z mikroplastikiem. Idealnie się połączyło. Super! Takie połączenie, ono się naprawdę, te substancje bardzo, bardzo lubią. I po połączeniu z tym mikroplastikiem, no pływa to wszystko w morzach. A wiemy, że tam mamy takie ogromne wyspy całe tego plastiku. No i to nie byłby najmniejszy problem, ale mikroplastik jest na tyle mały, że po prostu ryby go zjadają razem z planktonem.
No i później mamy rybę, która jest obciążona właśnie substancjami chemicznymi z tych farb, ale też oczywiście i mikroplastikiem, który wcale nie jest obojętny dla nas, e, ponieważ no, jest to dość niefajne i mikroplastik jest już wykrywany w ludziach po prostu. Są takie badania, które to robią i po prostu wykrywają już mikroplastik w nas w środku. A skąd on się bierze? To jest przede wszystkim e, na przykład ktoś idzie i chamsko wyrzuci jakąś butelkę gdzieś tam do rzeki, czy nawet gdzieś i na pobocze, przyjdzie jakaś woda, deszcz, czy jakąś reklamówkę, zabierze to woda ze sobą, ciągnie to przez całą rzekę, to szoruje po dnie, o różne kamienie, ściera się na coraz mniejsze kawałki, coraz mniejsze kawałki, w morzu to też pracuje i tak dalej. Później same o siebie jeszcze ocierają i na końcu z tej jednej butelki zrobi się cała masa mikroplastiku, ponieważ to potrzebuje kilkuset lat, zanim się to całkowicie naturalnie rozłoży, ale zetrzeć się to zetrze dość szybko przy takim tarciu o kamienie. No i później to pływa takie coś właśnie w morzach i to też jest wielki problem. Też mamy masę różnych detergentów, e, jakieś pasty do zębów nawet już z mikrogranulkami, e, pasty do czyszczenia różnych zlewów i tak dalej, czy kibli, nie wiadomo czego jeszcze z mikrogranulkami. Te mikrogranulki to są takie malutkie kuleczki plastiku, moi drodzy. I to jest już praktycznie, że mikroplastik. I to później wszystko idzie z kanalizacją het do morza. No i później mamy jak mamy niestety. Też na owocach konserwanty są stosowane, to można nawet niekiedy poczytać. Macie markety, głowa do góry. Czasem pisze informacja u góry, te pomarańcze zostały zakonserwowane tą i tą substancją i tak dalej. Wystarczy tylko odchylić głowę do góry i tyle. I przeczytacie, pisze to, nawet się nie kryją z tym. Teraz co? No, można powiedzieć, umyjemy, zmyjemy. Niestety tak nie będzie, ponieważ te substancje są odporne na wodę i one się nie chcą zmywać. Bo po prostu no, są tak skonstruowane, żeby deszcz ich nie spłukał. Więc tutaj trzeba stosować specjalne moczenia. Kiedyś wam taki film robiłem, ocet, soda i tak dalej, albo ozonować. Bo jeżeli tego nie zrobimy, możecie powiedzieć, nie zjem skórki. Ale w momencie, kiedy ty przetniesz to na przykład na pół już, to już będziesz mieć problem, ponieważ ten nóż u góry, przecinając ten owoc, przechodzi przez te substancje chemiczne i później ci to ładnie tak w środek wciska do środka. Także masz przez tę całą linię cięcia, masz te konserwanty, które były u góry, w całym owocu teraz. A nie daj Boże, jeszcze to tniesz na jednej desce, załóżmy drewnianej, która się nasączy teraz tymi konserwantami wszystkimi z tego, bo to się zetrze, a później sobie jeszcze tam te owoce przekładasz na tym, no to je tak umarynujesz w tych konserwantach i będzie cud malina, jak to się mówi. Także na to też trzeba niestety uważać. Później mamy jeszcze problem ubrań.
Również masa chemii jest w tym dodawana. Ubranie nowe powinno się trzy cztery razy wyprać, nim się w ogóle je ubierze. To jest taka pierwsza rzecz, a te fabryki, które to puszczają, oczywiście wywalają masę chemikali. Można zobaczyć takie programy o tym, jak się tam to produkuje, jak te tereny są zatrute, ludzie tam chorują i wszystko. To wszystko też wali prosto do morza, nie? Przeważnie, bo tam w tych krajach w sumie nie patrzy nikt za bardzo na ekologię i tak dalej, tylko puszczą to tam i niech to idzie. Także to też jest taki jeden kolejny problem. Tych problemów jest dużo, dużo więcej, ponieważ można by tak do jutra o tym siedzieć i mówić, ale no nie chcę was już tutaj naprawdę tym dobijać, bo nie taki cel tego filmu, tylko uświadomienie jest tego, żeby zwracać uwagę na pewne rzeczy, które robimy, żeby sobie nie obciążać tego organizmu jeszcze więcej, żebyśmy później na końcu nie usłyszeli, właściwie to już my wtedy nie usłyszymy, tylko nasza rodzina, no, że lepiej będzie nas po prostu spalić, ponieważ jesteśmy zbyt toksyczni, żeby nas zakopać w ziemi, bo do tego może nawet i dojść za niedługo, jak tak dalej społeczeństwo będzie po prostu na całym świecie robić, jak teraz robi. No i co przede wszystkim? Zioła jadalne jeść za darmo i tam nie ma pestycydów, no chyba że z powietrzem spadną jakieś i tak dalej, ale ogólnie nie ma, bo na takich terenach nieużywanych się przeważnie nie pryska. Są i drzewa jadalne, są i krzaki jadalne, jak ktoś mówi, no ale psy, no to idziesz i szukasz lipy w mieście i bierzesz i zrywasz liście lipy. Bardzo dobre, teraz jest idealny okres na to, jak ona zacznie puszczać liście lipy, mua. Nie są gorzkie, nic, można wcinać. Kiedyś to było stosowane na kanapki. Jak ludzie nie mieli co jeść w takich różnych okresach niespokojnych, to po prostu się na kanapki kładło liść lipy i się to jadło, bo nie było co innego położyć. I tak ludzie robili i żyli. Tylko my to niestety zatraciliśmy wszystko i no, dzisiaj trzeba to cały czas odświeżać na nowo i wbijać ludziom do głowy, że to jest jadalne. <laughs> Bo większość nie boi się zjeść czegoś z marketu, gdzie jest z pięćdziesiąt różnych składników chemicznych, ale zapyta się, a, a to mogę zjeść? Czy mi to nie zaszkodzi? No właśnie, no ja bym się raczej tamtego bał zjeść z tymi pięćdziesięcioma składnikami, bo tam naprawdę nikt nie wie, jakie to reakcje da. Jak jeszcze kolejne pięćdziesiąt dorzucisz z innego produktu, to wtedy dopiero może być kocioł mistyczny, jak to się wszystko pomiesza i będzie bania do kwadratu, jak to się mówi. Co jeszcze? Posty przerywane na przykład można robić, pić wodę, czystą wodę, można też jakieś filtry zastosować, są przeróżne filtry, cała masa, na ryn-, rynek jest tego pełny, szukać po opiniach jakichś dobrych, znaleźć sobie coś, co będzie do waszych potrzeb odpowiadać, czy do waszej wody, bo niekiedy to też od wody trzeba dopasować. Jak jest na przykład za dużo żelaza, czy jak jest tego za dużo, to się wtedy dopasowuje różne filtry do tego, żeby to wszystko działało.
I oczyścić taką wodę, pić, kąpiele robić na przykład. E, sobie bardzo fajnie kąpiele oczyszczają z toksyn. No ale kto dziś ma wanny? Dziś każdy woli prysznic, bo szybciej i mniej wody zużyjemy. No nie wiem, czy tak mniej wody, bo jak ktoś postoi dziesięć piętnaście minut pod tym prysznicem, to ja bym się zastanowił, czy on zużyje wtedy mniej wody. Bo niektórzy tak robią. Niektórzy nawet potrafią jeszcze dłużej stać pod takim prysznicem. I wtedy to już, wydaje mi się, nie jest mniej wody, tylko jest po prostu dużo więcej wody. Także kąpiel była idealna zawsze na oczyszczanie organizmu. Wyjście rano na przykład bosymi stopami na rosę bardzo ładnie oczyszcza organizm, ponieważ przez stopy się usuwa masa różnych toksyn, e, które są w organizmie i to ładnie wszystko schodzi. Niektórzy robią też i jakieś krótkotrwałe głodówki. Metod jest cała masa. Ruch jest bardzo ważny, ponieważ ruch aktywuje limfę, przepływ limfy, ponieważ limfa prze-, jest sterowana głównie tylko i wyłącznie mięśniami, jej przepływ. Czyli jak mięśnie się nie ruszają, to mamy zastój, a limfa jest kanalizacją naszego organizmu, która usuwa toksyny, e, wszystkie produkty przemiany materii i tak dalej z całego organizmu. No i jak nie mamy ruchu, no to limfa stoi i gnije w środku. I się robi taki cuchnący kanał wtedy w środku w nas. No i później się robią przeróżne dziwne problemy, ponieważ oczyszczanie nie funkcjonuje. Także to też jest taki kolejny punkt. Myślę, czy jeszcze coś przeoczyłem, czy już chyba wszystko powiedziałem. Chyba wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć. A jak nie, to będziemy znowu kiedyś uzupełniać dalej, ponieważ takie podobne tematy jak ten tu już kiedyś były, ale to najwyżej jeszcze kiedyś dociągniemy dalej, jak coś pominąłem, bo może być, że coś pominąłem. Także miejcie oczy szeroko otwarte, myślcie, używajcie mózgu, ponieważ nie zawsze, co się nam mówi, że coś jest dobre, musi być dobre. Także główka pracuje, jak to się mówi. Trzymajcie się, hej!